Oślepiłem go.
O Boże, ja się zablokowałem o ścianę. <laughs> Może być.
No co?
Jeden jest na dole, dwa są na dole, jeden jest na górze.
Kurde!
Na chuj krzyczysz, pojebie.
Siemano, witam bardzo serdecznie w odcineczku z DBD, dzisiaj ze mną Damido, jak zawsze.
Dzień dobry.
I nowy gość, który był na streamie, czyli Esus 7.
Cześć, cześć.
No, lecimy sobie z giereczką, nie przestaję wamperków. Zaraz się widzimy.
No, coś nowego.
Dobra, ja nie mogę, co to jest za mapa RPD jakieś, nie?
Ja ją bardzo dobrze znam.
Ja jej nie wziąłem, nie? Tak bardziej. <laughs> Dobra.
No, nie wcale.
O, Krueger zajebiście.
Kto wziął?
Ostatni śmietnik. Dwight.
Dwight śmietnik widzowy, kojarzycie, nie? Oponenta. A, kojarzę bardzo dobrze.
Chodź, tego gena robimy, a nie gadasz.
Czekaj, bo za głośno cię słuchać na odcinku, będzie zaraz kurwa przester. Dobra.
No właśnie też go muszę zaraz ściszyć.
Teraz będzie ten sen, nie? Jak ta postać działa?
Nie będzie żadnego snu, znaczy będzie sen, ale potem. <laughs>
Wprowadza cię do snu.
Ta.
Zamiast bicia serca masz muzyczkę.
Dwóch gra, jeden śpi, nie?
Tak.
Pierwszy odcinek mamy z tym Esusem, nie? A czy odcinek?
Drugi.
Ta, no odcinek. A nie, drugi, sorry, drugi, no drugi, no dokładnie drugi. Co to jest?
Nie wiem, co ten Krueger? Awka stoi czy jaki chuj?
Nie, goni nas, jest na dworze.
Patrz to. Mukę mu, nie? Muka!
Zostaw.
Nightborna nie ma.
Dobrze wiedzieć.
Łatwo, łatwo, łatwo. Krugers.
No, załadowało się.
Futers.
Trzeba, to jest ten zegar, nie?
Da, budzik.
No to ja już jestem blisko. To go zrobię.
Trzeba zjeść budzik, ale każdy ma inny bardziej.
Futers.
A?
Dobra, jem budzik.
Zrobione.
Hehehe.
Ja też.
Trafi. Ładnie.
A bo ty się z nim ganiasz cały czas.
Ta, gdyby nie tego takie gówno od dołu, to
A gdzie ty jesteś?
do maina idę. Na środek.
A ma te fake palety, czy...
Ma. Ale ten.
Ja idę tego gena kończyć.
Wtedy tych głowy nie postawi chyba. Jak paletę ma. I widzowie nie powiedziałem, ale najpewniej będą odcinki tylko z Jesusem i Damido się pojawiały, w sensie no, że ciągle tak będzie. Bez żadnej zmiany. No chyba, że to nie będzie to.
Co ty odpierdalasz?
A będziemy chcieli. Co? Totem jakiś świecący jest, tylko nie wiem co jest, wiesz?
Co jest do chuja wafla?
Niszczyć go czy nie?
Gdzie jest ten totem? To ja go znajdę.
Na Biblia, biblioteka.
A, dobra.
Dobra, zamknij łeb.
Niszczyć czy nie? Niszczę.
Niszcz.
Trudno, najwyżej.
Let's go.
No i fajnie.
Ruina jest czy nie? Chyba nie.
Paleta nie zadziałała.
Nie.
No więc nie ma teraz jak ciul. No trudno.
No aż i tak wiszę, no.
I tak ranny jestem. A jednak nie. Może łaska krwi czy coś? On mnie nie hitnął na palecie, więc nie ma.
Nie, łaska krwi nie.
Goni mnie?
Mnie hitnął na palecie, to nie była łaska.
To... Kołysanka? Nie. Co on może grać?
Uuu.
A few moments later.
Może być.
No co? Dobra widzowie, to było dziwne. Byłem na końcu palety, on hitnął za krzesełka i dostałem hita, nie?
Idę, idę.
Nieźle. Niezły Krueger, zajebisty.
Dobra, skaczę, najwyżej perk się zmarnuje.
Muszę sobie jeszcze chyba ściszyć, bo...
Możesz mnie od razu wyleczyć.
No chodź, bo tu będzie szedł.
A pierdolę.
Powiedz coś już teraz, bo coś...
Mówię coś teraz.
O, zajebiście teraz.
Dobra, ulecz mnie.
Idę, idę.
Jednak nie lecz.
Idzie tu?
Tak. O, jaki piękny tunneling.
Aha.
Ogólnie dostałem hita, nie fair.
Nie.
Jeszcze idę ściągnąć.
Dwight już po niego idzie, Dwight już po niego idzie. Dobra, odpuścił, Fabian do ciebie idzie.
Tunel. A myślisz, że ja mam tego, nie mam... Off the record. Nie czekał, aż mi zajdzie od dziadka, nie? Niezły.
Która od środka?
Nie, bo on czekał, aż mi się skończy ten czas ochrony przez hak, wiesz?
Poszedł w drugą stronę.
A nie możesz ten.
Położył Dwighta.
Nie ruszę się, muszę ten.
<laughs> Sam się tak klapnij.
<laughs> No wylecz mnie!
A.
Dobra, weź mnie ktoś klapnij.
Chodź, chodź. Na górę chodź tu.
Jesteśmy na palecie w mainie.
Kaj, a dobra, ja sobie budzik zjem.
Aha. Mnie zaraz tu zabudzisz, nie? Chyba że nie zdążysz. No tu idzie, czy nie?
Nie. Co jest dziwne.
To, czekaj, poczekamy, zanim obudzisz. On poczeka na haku.
Dobra, wjebałem budzik.
Już. Biegnij, biegnij, biegnij.
Fabian, wylecz mnie!
Ta wiem, że bieg.
On goni nas.
Nie.
Aha.
Dostał stuna.
Ale widzi.
Aj, nie zdążyłem. Geny trzeba robić.
No wiem.
Nie, Dwightie.
O, weź ten.
On ma jakiegoś dasza jak uderza.
Dalej!
<laughs> Nie no, tyłem.
Nie no, plecami pies jebany.
Aha.
O, Desa ma.
Debil.
No czekaj, bo on naszy goni. Weź ten. Róż dupę.
Gena dotknij.
No właśnie idę go robić.
Którego?
To był Jezus.
Fajnie.
Weź wybudź mnie.
Ja.
Ale ci kurwa wygina.
No.
<laughs> No. Idź nagrywaj content, ja będę robił gena.
Łe.
<laughs>
Na mnie to trzeba wybudzić.
Nie. A.
Ale gena też się wybudzisz, nie? Ale się nie opłaca. Sus jest za cicho znowu. A nie wiem, co zrobić. Za głośno, za cicho nie da się zrobić. Co, on wisi? Tak. Będzie wisiał. Sorry, tak daję te pauzy ciągle w altaba, ale muszę zobaczyć coś, bo... Lipa.
Dobra.
Nienawidzę RPD, naprawdę.
O kurwa mać.
Co?
Sprzęgło.
A. No dobra.
Zasnął mnie.
Jak to cię za...
O, ma perka, że hak się niszczy. Jak go zdejmę. Spoko.
O, o, o. Ty chuju bobrze, zrób mi dobrze.
Zaczynają się krzyki tego Damido.
Gotowe.
Jest?
<laughs> Do Watykanu. <laughs>
Idzie ktoś do zbrojowni i mnie obudzić? Bo tu gena robię.
Dwight chyba idzie. Na górze jesteśmy, na dworze.
Nie! Ty kurwo. Aha, no spowalniają ci do dobra.
Nie zdążę.
Fabio, chodź do zbrojowni.
Na dole to było, nie?
No, na dole od maina w... Jak patrzysz od przodu maina, to w prawo. Znaczy może w lewo.
Tu? Nie. Nie wiem, gdzie to jest.
No stary, przy schodach, jak idziesz w lewo korytarzem najbliżej ściany, to masz ten.
Czekaj, idę na środek maina, tak?
Czekaj, mu tu chyba idzie. Zaraz mnie tu nie będzie. Gen zrobiony.
A tam, no zobacz, ja nie mogę.
Tu jest zbrojownia, zapamiętaj.
Weź trochę się od mikro oddal, bo coś mi kurwa przestał jakiś właśnie. <laughs>
Ściągnie mnie ktoś, czy mam
A.
Idę, idę.
się sam ściągnąć? Dziękuję bardzo, w chuj.
Chyba.
Dłużej się mogliście kurwa gonić po tej zbrojowni do chuja.
Tutaj.
Co ty chciałeś? Zaraz do mi to wybudzi, bo on tylko może. Dawno nie grałem na Kruegera w ogóle.
To też nie.
No.
Dobra, chodźcie, poklaskam wam.
Też możesz chyba, Jezus, czy nie? Czy się nie da?
Nie. Ja jestem wyższy.
No, to dało się kiedyś chyba. Dwa razy.
Sus się wygino.
Dało się chyba we dwójkę kiedyś.
Czemu ja tak długo cię budzę?
Bo ma jakiś ten.
Mordo.
Addon chyba.
Wstawaj. W realu bym ci kopa zajebał i wstał.
Wstawaj!
Ta, bo ma addon jakiś na wspomnienie, wiesz? Miałem z główki zajebał ci i od razu byś się obudził. <laughs> Zaszepka.
Ty co?
O Boże, nie. Weźcie mnie obudźcie.
Jakiś... Co ty robisz, ty?
No już drapiemy.
Żyjesz w ogóle? Widziałeś, co robił? Jak zombie się poruszał, ty.
Ta.
No. Fajnie, że przerwałeś proces cały.
No cóż mnie debugował, to musiałem go debugować.
<laughs> On się zbliża.
Skaczę. <laughs>
O kurwa.
Wiem, ale ja widzę wszystkich.
Uganda Bruce Lee!
Jeden jest na dole, dwa są na dole, jeden jest na górze.
Kurde!
No krzyczysz pojebie.
O, siema.
Idzie.
Spierdalamy. Ja nie zauważyłem, jestem niewidzialny.
Jezus, zobudź mnie. A nie możesz. Zajebiście.
Nie mogę, bo ja śpię. O!
Jestem niewidzialny całe życie.
Skocz!
Chłopaki przeszedł koło mnie, nie zauważył mnie.
Aha. Jezus goni.
Ta.
Oślepiłem go.
O Boże, ja się zablokowałem o ścianę. Bo gram jak ciota.
<laughs>
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
Bruce Lee! O, co?
Jestem w zbrojowni.
Co to za hit jest tego Kruegera jebanego?
Ty robisz tego gena, nie?
Tak, cześć.
Proszę.
O, niezły.
Co tak właściwie robi ten sen?
Nie słyszysz, że robi serce.
No ale masz muzykę.
No tak.
Dobra.
Adrenalina też z tego stanu wyleczy, czy nie? Tak.
Zajebiście.
Ło skurwesyn! Fabio, biegnij!
Drugą bramę otwiera Jezus.
Tą drugą?
Masz paletę, zdążysz na nią? Nie zdążysz. Dobra, chodź tu.
Zablokowałem się, kurwa. Cześć, przyjmij hit.
Którą bramę?
Aha.
Tą drugą, nie tą pierwszą, tylko tą drugą. No Fabian, kurwa.
Dobra.
Ja nie mam twarda do chuja!
A, no to nie wiedziałem.
Jebane wyczerpanie, no.
No ja nie wiem, jak tam dotrzeć, chłopaki.
Ja pierdolę, no mu...
Ściągniesz go, Fabian?
Stary, ja mogę ściągnąć.
Tak, na dwójce mnie kurwa ściągnie, na trójki mnie ściągnie.
Z trójki mam gość. Goni mnie, goni mnie, goni mnie.
Kuźwa, gdzie tu jest trasa do tej drugiej bramy?
Odciął mnie jebaniec, no. Goni mnie dalej.
Nie wiem, gdzie jest tu wejście do tej drugiej bramy.
No, poda mi dojdź, poda mi dojdź.
Idę, idę.
Dawaj, szybko, Jezus. Podnosi mnie. Daj mi ten. Nie, nie podnosi jednak. Nie zdąży go. Ja nie mogę, to za śmietnik, no. Myślałem, że harda masz.
Zdążę. Podniosę go. Chodźmy.
Jakaś brama jest zamknięta, czy nie?
Tak, do dupy.
Obie są zamknięte, no.
No to nieźle. <laughs> Ta do cipy.
Dotknij tą bramę. Otwieraj ją. Ja se budzik wpierdolę.
Koło mnie jest. Dobra, luz. Podnosi. Ja jeszcze wiszę na dwójce, więc spoko.
Uciekać? Będziemy go podnosić, czy nie?
Wyleż Damido na początku, jak zdążysz jeszcze, bo...
Ty kurwa możesz.
Lepiej ty Jezus tylko podejdziesz, bo... Bo co? Dobra. Wylecz szybko, może zdążysz. Nie, jeden musi wyjść za bramę, bo ten... Bo on do was idzie odciąć was.
Wyjdziemy górą.
Gdzie on poszedł?
Nie wiem. Do dupy.
Do was czy nie?
Nie.
Do drugiej bramy poszedł, zajebiście.
Górą chodź, Damian.
No jedna osoba niego zwabi tu, o! Jedna osoba niego zwabi, koło mnie jest.
A few moments later.
Dobra.
Oślepiłem go.
Dobra, chodź.
Górą, nie?
Ta!
Ja autobalancingu żyję chyba. Na górze.
No. Możemy. Damian, dobiegniesz?
To zostaw okno mi, to ja idę.
Już ten.
Zostaw okno. Czekaj, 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 czekaj.
Chodź. Teraz. Idziesz? Go tu nie ma. Czekaj, stibakujemy go jeszcze, czekaj. O, dobra.
<laughs>
<laughs>
No ale łatwo, widzowie. Spoko mecz. Aha.
No, fajny był.
Wiem, co mu zniszczyłem. O Jezus, ale mu współczuję.
To mu zniszczyłeś.
Co mu rozwaliłeś?
Pożar mu wyjebałem na starcie. O Jezu. <laughs> Ale mu współczuję teraz, nie? Czemu w ogóle dwa perki, o co on? To może był świeżym Kruegerem w sumie.
No, zrobię plastyczną.
Może miał świeży ten, postać kupioną, bo... Brakowało miejsca, nie? No dobra, kończymy ten odcinek, będzie on szybki.
Tak.
Jak NASCAR czy coś tam ciekawego. No i co?
Poleciał jak Ferrari.
<laughs> Tak. Dobra. Żegnajcie się pierwsi.
Nie wiem.
Cześć.
Siema.
Girl, you always so